Z tej strony Hyundaian i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić szybki domek do wioski. No to tak, wybieracie sobie buduj, tutaj macie budowanie i macie różne domki. I ja mam aktualnie 100 drewna, wy na przykład nie macie drewna, ale chcecie postawić sobie powiedzmy taki domeczek, taki może chcecie sobie ten postawić, albo taki nawet, no tego też mi nie stać, ale powiedzmy, że początkowy taki domeczek chcecie sobie postawić i nie macie drewna. To tak, klikacie tu sobie i chcecie go postawić. No to gdzie go postawić najpierw? Wybieracie sobie fajne miejsce, na pewno w bazie musicie. I tak, gdzie go mogę postawić? No powiedzmy, że tutaj. Dobrze by było. O, coś takiego. Nie, no nie wiem czy dobrze, chyba nie dobrze właśnie. Ale tu, o tutaj. Pyk. Fajnie, tylko o. No i fajnie. I teraz tak, nie macie nic i idziecie tak. Na polanie najlepiej, ponieważ macie tutaj dużo drzew, ale idziecie do jakiegoś drzewa. Polecam do dużych drzew. Jak nie chcecie tak go szybko zbierać, to szukacie skorupiaka. Czy jest tu gdzieś skorupiak? Szukamy, szukamy, czy będzie gdzieś tu skorupiak. Oby gdzieś był. Skorupiak. Jest wilk. Skorupiak zawsze tu będzie. Czy, no musi... Rzut! Rzut? Tam jest rzut? Od kiedy w tej grze są rzuty? Zaraz zobaczymy, o co tam chodzi. Rzut. Ciekawi mnie bardzo, co to jest. O, jest skorupiak. Jest skorupiak i on robi taką kulkę i w was wjeżdża. Ała, to bolało. No i teraz nie chce wam się zbierać, to go tak idziecie, idziecie. On was goni. O, i patrzcie. O, prawie, prawie, prawie się udało. No to jeszcze raz chodź tutaj. A, bo on tutaj przeszkadza mi ten mały pyrdek. O, leci pa. I teraz ja biję się z tym. No chodź, skorupiak. I teraz... O, wow, drugi. No i widzicie, skorupiak wjeżdża w drzewo i wy macie drewno. Taki szybki poradnik. Tu jeszcze możecie...
Pokażę wam jeszcze na jednym drzewie. O! Jeszcze tu walka. No chodź. O, leci. No i mamy. No i tak możecie szybko sobie po prostu drewno zdobyć. A jak chcecie szybko sobie chcecie zdobyć jego skorupę i to działa na wszystkich. Nie idę tam na dół. Nie, nie będę tam szedł. Widzowie, nie chcę tam iść. Boję się. XD. Bratku, chodź tu. Dobra, walę w niego. Walka z bossem. Sayonara. Uciekać! Do bazy! Szybko, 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 widzowie. Ucieczka. Uciekamy. Robimy z nim walkę zaraz. Nie no, boję się, nie będę z nim walczył. Bo to jest serio nie do pomyślenia. Taka walka. Co tu się dzieje? A, no tak, to. No i tak szybko możecie sobie zebrać, no wiecie, przedmioty. No i postawiacie i szybko możecie sobie zbudować. Patrzcie to. No dawaj kolejne. Pyk, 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 pyk. Ej, no dawaj. Okej. Pyk. No i mamy to. No i teraz dach, dach. Nie, teraz. No było. Pyk i pyk. Teraz. Pyk i... Gdzie to? Rozdwojenie jaźni. O tutaj. Pyk.
Szybko kładziemy. Ej, no chodź. Okej. Okej. Druga strona. Oczywiście zaczynajcie od tego, bo wam łatwiej będzie. Pyk. Pyk. I to jest filmik, jak szybko zdobywać drewno. Poradnik, jak szybko zdobywać drewno. Okej. No i domek skończony. I możecie sobie tutaj, tak jak ja go sobie urządzę, na przykład możecie tutaj dać. O, co to jest? Łóżeczko. Powiedzmy, że te. Ej, nie może? Nie mogę tutaj postawić łóżka? O, mogę. To tak. Pyk, łóżeczko. Stoliczek obok. Mogę? No kładź się. Co się stało? A, przyszedł ktoś. Nie mogę? O, ale tu mogę. To, no to myk, coś takiego. Zawalamy sobie. Pyk. Tu jakąś szafeczkę małą, pyk. Mogłem w sumie tą dużą, ale walić. Tu. Pyk. No i tak. Opłaca się. Opłaca. To nie wziąłem. Tutaj, jak chcecie sobie ozdabiać domek, to najważniejsze jest liany. Liany, liany. O, tamto. Tam było. Mam tu gdzieś liany? O, tutaj. To jest najważniejsze i tu było jeszcze. Biorę to. Nie to. To. No i teraz patrzcie. Wchodzicie. Pyk. Książki. A, na tym, dobra. Pyk. Więcej książek. Myk. A, nie mogę tutaj. No to nie wiem, roślinka. Myk. Nie mogę. Nie mogę na tym nic położyć? Kurczak.
Myk. Mogę... O. Stojak na papier, a nie, to nie chcę. Chcę na przykład o to. To jest potrzebne, to jest tanie, a bardzo fajnie oświetla. Składę. Mamy domek już tutaj ozdobiony. Jeszcze ewentualnie tutaj dwa krzesełka obok siebie i mamy fajny domek. I o. Dziękuję za oglądanie. Nara.